Dusza niemiecka w czasach burzy i naporu, czyli czy Goethe i Schiller odpowiadają za klęskę Republiki Weimarskiej. Biblioteka Białego Człowieka. Gdyby zapytać, kto tak naprawdę stworzył Niemcy, byle prymus odpowie, że Otto von Bismarck w następstwie triumfu germańskiego oręża w wojnie francusko-pruskiej z 1870 roku. Jednak, szukając poprawniejszych odpowiedzi, należy sięgnąć po innych istotnych sprawców owego przebudzenia kolosa. Odwiecznych wrogów, Francuzów i Polaków. Paradoksalnie to Napoleon Bonaparte, dewastując mozaikę aspirujących królestw, mikroskopijnych księstw, wolnych miast, stworzył podwaliny pod przyszłe zjednoczenie. Z drugiej strony idee wolnościowe z Polski, zrywające się co rusz w powstaniach, tłumy uchodźców, skądinąd gościnnie przyjmowanych w niemieckich domach, wywarły ogromny wpływ na wyobraźnię młodych Niemców i ich marzenie o wspólnym państwie i wspólnym narodzie, który praktycznie nigdy wcześniej nie był zjednoczony. Istniała wprawdzie od czasu Ottona I struktura o nazwie Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, ale jej stolice przeważnie znajdowały się poza obszarem Rzeszy, na przykład w Rzymie albo w Wiedniu. Zaś udzielni książęta i pomniejsi możnowładcy stanowili luźną kupę skłóconych ze sobą wielmożów, jednoczących się do określonych zadań, lecz na co dzień mocno ze sobą skłóconych, rywalizujących wiecznie i wycinających się nawzajem, w dodatku jeszcze gdy do podziałów tradycyjnych doszedł najsilniejszy z możliwych rozłam religijny, marzenia o zjednoczeniu wydawały się być pogrzebane raz na zawsze. Paradoks dziejów sprawił, że Niemcy nigdy nie dorobiły się własnego mitu założycielskiego, bo Franków i Karola Wielkiego ukradli im Francuzi. Nie posiadają legendarnych insygniów. Miecz koronacyjny Karolingów jest w Luwrze. Proporzec Montjoie, utożsamiany z chorągwią Oriflamme, przechowuje opactwo Saint-Denis. Brak też własnych bohaterów, których musieli dziergać z różnych średniowiecznych legend, najczęściej celtycko-brytyjskich. Z kolei mitologia przeważnie była pożyczana ze Skandynawii. I cóż z tego, że praojcowie współczesnych Niemców pobili legiony Warusa w lesie teutoburskim. Fotografa przy tym nie było. Także bohaterowie historyczni z cesarzem Fryderykiem Barbarossą zasługują co najwyżej na kryptonim militarnej operacji, jak ta z roku 1941.
Przy tych niedostatkach konglomerat wielu plemion germańskich był ludny, a okoliczny świat zdawał sobie sprawę, że wielki naród w sercu Europy, jeżeli kiedykolwiek się zjednoczy, będzie stanowił potężne zagrożenie. No, historia I i II wojny światowej dowiodła, że nie były to płonne obawy. Jednocześnie bardzo długo nie potrafiono zauważyć jakiejś jednej wspólnej duszy tego narodu, postrzegając go raczej jako takie zwierzę o wielu duszach. I to dość zróżnicowanych. My Polacy na przykład, nienawidząc Prusaków, z wielką sympatią odnosiliśmy się do kulturalnych Sasów. W końcu mieliśmy dwóch wspólnych królów i jednego księcia warszawskiego. A typowy Niemiec jeszcze w XIX wieku kojarzył nam się z wesołym, trywialnym i zazwyczaj pijanym Bawarczykiem. W większości krajów europejskich język literacki jest wykwitem mowy stolicy. Tak jest w przypadku Anglików czy Francuzów. A literacki język niemiecki nie narodził się w Berlinie, a w Saksonii. I dlatego za rzeczywistych twórców świadomości niemieckiej należy uznać tamtejszych wieszczów, czyli Fryderyka Schillera, żyjącego w latach 1759-1805 i starszego od niego o 10 lat Johanna Wolfganga Goethego, który za to miał go przeżyć jeszcze o 28 lat. Ukształtowała ich obu epoka burzy i naporu, po niemiecku Sturm und Drang, datowana na lata 1767-1785. A jej zwieńczeniem stały się i z czasem również żniwami Młode Niemcy. Ruch literacko-polityczny, który wybuchł w roku 1830 w odzewie na francuską rewolucję lipcową. Promowany przez słynnych Saksończyków duch romantyzmu, odwołujący się do dawnych legend, mitów, niesamowitości, a przede wszystkim wiary w zjawiska paranormalne, dodał do pragmatycznej duszy Prusaka nieznane mu dotąd emocje. Czy zdrowe? Doktor Freud miałby tu dużo do powiedzenia. Sztandarowy utwór Goethego, Cierpienia młodego Wertera, obnaża dość typowe dla klasy średniej dylematy parweniusza. Ówże Werter, podejrzewam, że mógłby być dziadkiem naszego Wokulskiego, beznadziejnie zakochany w urodziwej Locie. Niestety dziewczyna zostaje zaślubiona komuś innemu, to też cierpi.
No i to wraz z odrzuceniem przez wyższe sfery popycha Wertera do samobójstwa. A przykład ten wśród namiętnych czytelników tej powieści w formie listów pisanej okazuje się bardzo zaraźliwy. Skądinąd pierwowzór Lotty, niejaka Charlotta Buff, odrzuciła awansem młodego Goethego, ten pogodził się z faktem i dopiero czyn innego zalotnika, który popełnił samobójstwo Charlotty, używając pistoletu pożyczonego od oficjalnego amanta, zainspirował nie samobójstwo, powstanie powieści. Skądinąd sam autor, syn patrycjuszki i wyższego urzędnika, pieszczoch władzy, która w osobie księcia Karola Augusta była dla niego hojnym mecenasem, nie mógł narzekać na swoje życie. Kochanek wielu kobiet, choć jego słynny związek z Charlottą von Stein pozostać miał ponoć platoniczny, a z własną żoną pobrał się dopiero po 18 latach dość owocnego pożycia, więc ten nasz Goethe pozostawał przez cały czas na świeczniku. Był podróżnikiem, idolem utalentowanej młodzieży. No i mógł na chłodno oceniać burzliwą rzeczywistość, która rozgrywała się wokół niego. Jakaż różnica z pełnym dramatycznych zwrotów życiem naszego wieszcza. Adam Mickiewicz, który choć przeżywa podobne jak niemiecki mistrz uczucie do Maryli Wereszczakówny, ani myśli o samobójstwie. Przeciwnie, spełnia się fizycznie z mężatką, bez szczególnych sprzeciwów męża pod kamera i to nie jeden raz, traktując romantyczną miłość głównie jako wyborny materiał literacki. Mimo wszelkich nieszczęść Adamowi obcy jest fatalizm i nawet w beznadziejnej sytuacji szuka pozytywów, tworząc na przykład koncepcję Polski Chrystusa Narodów. Z Niemcami jest całkiem inaczej. Wiek później podobne cierpienia i niepohamowana żądza uznania zrodzą całkiem innego niemieckojęzycznego cudzoziemca, który podpali świat. Towarzyszyć im będzie inny syndrom zdefiniowany przez Goethego w Faustie. Ambicje doktora Faustusa, jak wiadomo, prowadzą go do zawarcia paktu z diabłem, któremu sprzedaje swoją duszę, co pozwala mu wprawdzie przeżyć chwilę upojenia sukcesem, trwaj chwilo, jesteś piękna, po czym jednak Mefistofeles skręca mu kark i zabiera do piekła. Nie odbiera to jednak ochoty kolejnym amatorom szybkiego sukcesu zawierać podobne pakty. Tu znów widzimy odmienność Mickiewicza. Jego pan Twardowski, postać podobnie jak Faust, autentyczna. Podpisuje wprawdzie cyrograf, ale ostatecznie wyprowadza diabła w pole. Rubaszne poczucie humoru i pomysłowość pozwala panu Twardowskiemu rozwijać sprawę swojego cyrografu o wiele korzystniej. A diabeł, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha. Inna sprawa, że prawdziwemu Twardowskiemu powiodło się gorzej. Wykorzystywany przez braci Mniszechów, dworzan Zygmunta Augusta do wywoływania ducha Barbary Radziwiłłówny, a ściśle mówiąc jej sobowtórki, warszawskiej mieszczki Barbary Giżanki, po nagłej śmierci króla usiłuje uciekać przed zdolnymi do wszystkiego mniszchami. Ich talent skądinąd ujawni po latach słynna Dymitriada samozwańca i Maryny Mniszchówny do Moskwy. Uciekając, czarnoksiężnik zatrzymuje się w karczmie. Nie wiadomo, czy o nazwie Rzym, czy może Wawer, jednak tajemniczo stamtąd znika, dając pole domysłom, że diabeł go porwał. Jego magiczne lustro trafia na probostwo w Węgrowie, gdzie ponoć działało aż do dnia, kiedy Napoleon, ujrzawszy w nim swój upadek, kopnął zwierciadło butem, no i zepsuł. Artefakt daje się oglądać i dziś, choć bez dotykania w parafialnej zakrystii. Ale wróćmy do Goethego. Oczywiście Faust dostarczał inspiracji nie tylko rozmaitym uczniom czarnoksiężnika. Zapłodnił również wyobraźnię licznych literatów od Tomasza Manna po Michaiła Bułhakowa. Inspirował też legion znakomitych kompozytorów. Donizetti, Berlioz, Wagner, Schumann, Liszt, Mahler. Dużo o charakterze narodowym mówią oczywiście oryginalne legendy zamieszkującego tę ziemię ludu. Słynni Nibelungowie to przecież żyjący pod ziemią kurduple, hobbity, niespecjalnie nadające się na herosów. Piękna nimfa Lorelei ze skały na arenie to podstępna zwodnicza uwodzicielka, kiepsko reprezentująca ród niewieści. Przed fascynacją nią ostrzega słynny wiersz Heinego. Czy chyba najbardziej znana jest historia Szczurołapa z Hameln, który za pomocą magicznego fletu najpierw wyprowadza z miasta wszystkie szczury, a potem po odmowie zapłaty za swój czyn wszystkie dzieci. Legenda nie wspomina, dokąd szczurołap ich wyprowadził. Może na krucjatę dziecięcą, a może do Hitlerjugend. A co Niemcy odziedziczyli po drugim słynnym klasyku Friedrichu Schillerze, obok ballad w rodzaju świetnie przetłumaczonej rękawiczki, której irracjonalność dla współczesnego czytelnika jest wręcz porażająca. Oto w trakcie igrzysk nadobna Marta rzuca na środek areny pomiędzy lwy i lamparty swoją rękawiczkę, po czym Marta z uśmiechem rzecze do Emroda. Kto mnie tak kocha, jak po 1000 razy czułymi przysiągł mi wyrazy, niechaj mi tę rękawiczkę poda. Mężczyzna bez wahania wskakuje między bestie, przynosi rękawiczkę, po czym porzuca kapryśną kochankę. No, spora niekonsekwencja. Nasi romantyczni bohaterowie zwykli ryzykować życie, ale dla ważniejszych spraw. W dodatku, któż na miejscu Emroda zrezygnowałby potem z należącej mu się nagrody? Porzucić babsko mógł zawsze trochę później. Tyle o dziejach honoru w Niemczech. Sztandarowe dzieło Schillera Intryga i miłość czy Zbójcy to utwory w swojej wymowie rewolucyjne. Obnażają tyranię absolutyzmu i pokazują konflikt światów. Arystokratycznego, pełnego zepsucia, dążącego wyłącznie do władzy i cielesnych uciech, i mieszczańskiego, imponującego poecie wiernością zasadom i wartościom. No cóż, Marks by się uśmiał. Najlepiej bowiem idealizuje się te warstwy społeczne, których się kompletnie nie zna. Tymczasem młodym, którzy upajali się twórczością niemieckich romantyków, do śmiechu raczej nie było. Pośpiesznie przyswajali sobie treści zawarte w schillerowskiej Odzie do wolności z chwytliwą muzyczką Beethovena, która dziś tak skutecznie reklamuje Unię Europejską, że nikt nie zauważa jej ciemnych stron. O radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta, na tym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie twój przemówi głos. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Można się co najwyżej zastanawiać, ile dobra, a ile zła wyrządziła naiwna wiara we wszechmoc człowieka wyzwolonego z okowów tradycji. Czy żaden ze współczesnych romantyków tego nie dostrzegł? Nie mówię to o naszym Zygmuncie Krasińskim, dosyć przenikliwym w tym temacie. Ale nie, problem dojrzał i dostrzegł, a nawet ośmieszył poeta o talencie porównywalnym z poprzednikami. Christian Johann Heinrich Heine. Choć właściwie Chaim Heine, żyjący w latach 1797-1856, te daty życia w zadziwiający sposób pokrywają się z datami Adama Mickiewicza. Za młodu Heine, wielbiciel Napoleona, nieszczęśliwie zakochany w dwóch kuzynkach, najwyraźniej nie lubił szukać daleko, krótko socjalizujący, później jednak zdecydowanie krytykujący Marksa, buntownik, gnębiony przez cenzurę, cierpiący na chorobę weneryczną, który w końcu wrócił do Boga, wyrzekając się z wiary w boskość człowieka.
Na podstawie jego zjadliwych satyr współcześni oskarżali go o brak patriotyzmu. A jego żydowskość i poglądy sprawiły, że w latach 30. XX wieku naziści, paląc jego książki na stosach, równocześnie musieli zachowywać najbardziej znane utwory w antologiach z dopiskiem „autor nieznany”. No i taka może być puenta tej historii niemieckiego romantyzmu.